Chyba w otoczeniu każdego z nas znajdują się osoby, o których możemy powiedzieć, że są albo wiecznymi pesymistami, albo wiecznymi optymistami. Są osoby, które mówią, a nie warto, a po co, a i tak się nie uda. A inne osoby z kolei mówią, a spróbuj, a warto, a dasz rady, a na pewno ci się uda. I tak nas próbują mobilizować. Skąd biorą się takie postawy? Pokój i dobro. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejne nasze spotkanie z książką, którą napisał Sir John Templeton, Uniwersalne Prawa Życia. A skoro tak, no to pochylimy się nad tematem naszego myślenia, naszego patrzenia na rzeczywistość, naszego też motywowania się, bo to jest niezwykle ważne. Ktoś kiedyś mądrze powiedział, że sprawy, na których skupiamy uwagę, zyskują na znaczeniu. A więc jeżeli skupiamy naszą uwagę na czymś negatywnym, a mianowicie nam się nie uda, nie warto, po co, no to po prostu tak jest. Takie potem życie jest tego człowieka, wiecznego frustraty, który ciągle niezadowolony, nie podejmuje żadnej inicjatywy i mógłby naprawdę wiele dobrych rzeczy uczynić, gdyby tylko chciał spróbować, ale ponieważ ma takie bardzo negatywne nastawienie, negatywne podejście do życia, negatywne myślenie, więc takie też jest jego zachowanie. Natomiast są też osoby, które właśnie mają takie nastawienie, aby do przodu, aby spróbować jeszcze raz. Zobaczcie, że właśnie w ten sposób powstawały też różnego rodzaju wynalazki, dzięki pewnemu uporowi i pewnemu przekonaniu, że no, to się jakoś musi udać, prawda? I jedna próba, trzecia, czwarta, piąta, dziesiąta i w końcu udało się. Gdyby w myśleniu tych osób nie było takiego przekonania, że to się uda, że chęć osiągnięcia celu jest naprawdę ważna, to prawdopodobnie by zrezygnowali i wielu wynalazków po dzień dzisiejszy byśmy nie mieli, nie korzystalibyśmy z dorobku ludzkiej myśli, myśli technicznej. Tak, sprawy, na których skupiamy uwagę, zyskają na znaczeniu, a więc warto skupiać się na tym, co dobre, warto skupiać się na tym, co pozytywne, Oczywiście trzeba też znać swoje możliwości, prawda? Jak stanę gdzieś tam w Alpach albo gdzieś spojrzę na szczyt i powiem, no ja w życiu tego nie osiągnę. No i nie osiągnę, <laughs> nie wejdę tam. Natomiast jest wiele, wiele innych gór, górek, góreczek, na które mogę wejść. I z samego założenia nie ma co mówić, że się nie uda, prawda? A więc próbujemy. Słuchajcie, o tym właśnie sposobie myślenia, o tym postrzeganiu rzeczywistości albo w czarnych, albo w białych barwach w dzisiejszym Słowie na Dobranoc. Tak jak powiedziałem, książka, którą napisał Sir John Templeton, Uniwersalne Prawa Życia. Posłuchajcie kolejnego fragmentu. Kiedy koncentrujemy się na konkretnej myśli, często natychmiast przychodzą nam do głowy myśli pokrewne. Pozytywne, pełne miłości myśli i uczucia są źródłem całego strumienia myśli i uczuć podnoszących na duchu. Natomiast koncentrowanie się na sprawach negatywnych i emocjach wywołujących strach jeszcze bardziej pogarsza sytuację. Umysł bowiem automatycznie rozszerza obraz, na którym skupiamy uwagę. Czy zatem, wiedząc o tym, wolelibyście przechowywać w głowie obrazy negatywne czy pozytywne? Wyobraźmy sobie następującą sytuację. Oto pewien człowiek, który staje przed trudnym wyzwaniem, skupia myśli na słowie porażka. W jego myślach niemal natychmiast pojawia się wizja, w której nie udaje mu się wykonać zadania. Po chwili wizja może się rozszerzyć na inne hipotetyczne działania, które również kończą się niepowodzeniem. Pojawiają się też w niej ludzie wyśmiewający jego nieporadność. A teraz wyobraźmy sobie, że ten sam człowiek otrzymuje to samo zadanie, ale tym razem skupia uwagę na słowie sukces. Pozytywne myśli o wykonaniu zadania wypełniają jego umysł. Oczyma wyobraźni widzi ludzi, którzy gratulują mu sukcesu, z uznaniem ściskają dłoń, uśmiechają się z podziwem. Wizualizacja wywołuje efekt śnieżnej kuli, dzięki czemu człowiek ten wyobraża sobie, że wykonuje inne, coraz trudniejsze zadania. Czy jednak tego rodzaju myśli rzeczywiście wpływają na nasze działania? Oczywiście. Kiedy koncentrujemy się na konkretnym wyobrażeniu, mamy skłonność mówić o tym, o czym myślimy. Jeżeli więc skupiamy uwagę na pozytywnych sprawach, zwiększamy prawdopodobieństwo, że w kontaktach z innymi ludźmi wspomnimy o naszych pomysłach i wizjach. Człowiek, który naprawdę potrafi słuchać, wchłonie nasze pozytywne słowa i czyny.
Po pewnym czasie również w jego głowie pojawi się wiele konstruktywnych pomysłów i obrazów. Jak iskra zapalająca płomień, człowiek ten przekaże dobre idee innym ludziom, a oni poniosą je dalej. Myśli, które pojawiają się w umyśle jednego człowieka, rozprzestrzeniają się w umysłach wielu. Duchowi mistrzowie wiedzą, że umysł jest ukształtowany z wszechobecnej substancji, która przybiera określoną formę, kształt i inteligencję, stając się częścią świata myśli. Wiedza i świadomość, które tworzą waszą rzeczywistość, mają źródło w wyobrażeniu ideału przechowywanym w umyśle. Trzeba ufać swojej zdolności do skupiania uwagi. Czy naprawdę żyjecie, zachowujecie czujność i z entuzjazmem podchodzicie do życia? Jeżeli tak, obfite plony darów wypełnią wasze życie radością. Tak wydawać by się mogło, że to jakieś magiczne myślenie, jakieś magiczne sposoby na szczęśliwe, pozytywne życie, że wystarczy sobie o czymś dobrze pomyśleć i już nasze życie będzie szczęśliwsze. I tak sobie pomyślałem, słuchajcie, przecież jak czytamy Pismo Święte, jak czytamy Słowo Boże, tam właśnie napotykamy na mnóstwo tego typu zachęt właśnie do tego, żeby zbytnio się nie troszczyć o sprawy tego świata, o nic się zbytnio nie troskajcie, wie Ojciec Wasz Niebieski, czego wam potrzeba, szukajcie wpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie wam dodane. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siłę, otrzymują skrzydła, jak orły, biegną bez zmęczenia. W innym miejscu czytamy, zrzuć swoje troski na Pana, a On cię podtrzyma. Zobaczcie, że tak sobie myślę, tak to odczytuję i tak to staram się zrozumieć, że takie prawdziwe spojrzenie na świat, to znaczy spojrzenie takie, że ja wiem, że Bóg troszczy się o mnie, że Bóg nie pozwoli mi zginąć, że Bóg jest miłością, że Bóg stworzył mnie z miłości i chce mnie mieć w swoim królestwie, bo mnie kocha, sprawia, że ja zupełnie inaczej patrzę na świat. Nie? Wiele, wiele osób patrzy na świat właśnie przez taki pryzmat nie kolorowych, nie różowych okularów, ale właśnie przez taki pryzmat czarnych okularów. Wszystko widzą w czarnych kolorach. Nic się nie uda, nic nie warto. No tak, Pan Bóg jest, Pan Bóg mnie kocha, ale to ja i tak muszę wszystko sam robić, ja i tak muszę o wszystko się zatroszczyć. I ciągle, ciągle narzekają, ciągle nie ma w nich jakiejś perspektywy, nie wiem, jakiegoś dobrego, pozytywnego myślenia.
Jest coś w tym, co napisał Templeton, że jeżeli rzeczywiście koncentrujemy nasze myśli na czymś negatywnym, to nasze życie zaczyna powoli tak wyglądać. A skoro nasze życie zaczyna przybierać taki kształt negatywny, pesymistyczny i zaczynamy w ten sposób się wyrażać, mamy taki sposób życia, ciągłego narzekania, ciągłego takiego marudzenia, niezadowolenia, takiego no, podejścia do życia, że nic się nie uda, że nic nie warto, to my takim sposobem <laughs> możemy infekować myślenie innych, prawda? I wtedy, jeżeli ktoś jest bardzo sugestywny i bardzo wpływowy i tak myśli, i takie treści non-stop przekazuje osobom żyjącym wokół siebie, to te osoby, jeżeli nie są silne i powiedzmy sobie tak, to odporne na tego typu jakieś działanie, to mogą zacząć mówić, myśleć właśnie tak jak ta osoba, prawda? Tak jak ta osoba. Natomiast jeżeli spojrzymy na to z drugiej strony, to znaczy wokół nas będą osoby, które nas będą inspirowały, które będą pokazywały nam piękno życia, które będą pokazywały nam piękne perspektywy świata, który nas otacza, to my sami również nabierzemy jakiejś ochoty do tego, żeby podjąć trud, podjąć walkę. Można by to było troszeczkę, słuchajcie, zobrazować taką funkcją, zadaniem trenera. Nie? Bo zobaczcie, że trener to jest ten, który motywuje. Nie? On mówi, dacie chłopcy radę, dajcie jeszcze z siebie, ten mecz jest jeszcze do wygrania, prawda? Jeszcze mamy ileś tam sekund, jeszcze możemy jakieś gole zdobyć, jakąś bramkę strzelić, jakieś punkty uzyskać, żeby przechylić szalę zwycięstwa na naszą stronę. I taki dobrze motywujący trener rzeczywiście potrafi wlać w drużynę czy w poszczególnych zawodników takie przekonanie, taką nadzieję, że warto, że jeszcze troszeczkę wysiłku, prawda, że jeszcze ten finisz, jeszcze tych kilka metrów i damy radę. Gdyby taki trener powiedział drużynie, słuchajcie panowie, ten mecz już jest przegrany, tu już nie warto się starać, no to nie, no to taka drużyna traci morale, taka drużyna już nic nie ugra. To właściwie jest koniec takiej drużyny, no i przede wszystkim koniec trenera, prawda? Myślę, że Pan Bóg nas nieustannie motywuje. Pan Bóg nas nieustannie motywuje do tego, żebyśmy nie dali się zainfekować smutkowi. Papież Franciszek w takim dokumencie o ewangelizacji Evangelii Gaudium mówi o smutku, że to jest najtęższy z eliksirów złego ducha. Smutek najtęższy z eliksirów złego ducha.
Myślę, że to zły duch właśnie tak nam podpowiada, a po co, a nie warto, a nie uda się, a Pan Bóg i tak cię nie kocha, a po co się starać, a po co znowu będziesz się modlił, a po co będziesz do tej spowiedzi chodził, a po co będziesz podejmował ten trud, a po co ta modlitwa i tak dalej, i tak dalej. I ja tutaj mówię o takim życiu duchowym, oczywiście w takim życiu naszym codziennym, rodzinnym, społecznym, zawodowym może być tak samo. A po co się będziesz starał, a nie warto, a po co o tą rodzinę będziesz się troszczył? Usiądź sobie w fotelu, włącz sobie telewizor, weź pilota do ręki, a po co masz co? Nie? Rozumiecie? A rozumiecie? A ktoś inny powie, ale można coś dla rodziny zrobić. Zorganizuję im wspólny wyjazd, zorganizuję im wspólne wakacje, pójdziemy gdzieś, pójdziemy na spacer. I można wlać radość, można wlać nadzieję, można wlać otuchę. I tego wam życzę. Tej pogody ducha wypływającej z tego, że jesteśmy wewnętrznie ubogaceni Bożą miłością, że ta Boża miłość, że tak powiem, od wewnątrz nas infekuje, zarażając nas do tego, by żyć pełnią nadziei, pełnią optymizmu, takiego Bożego optymizmu, że warto dobrze życie przeżyć, że warto dobrze, dobrze życie przeżyć. I tą nadzieją, tą radością, tym pokojem Bożym zarażajcie też innych. Niech inni też myślą dobrze. A przez to, że będą myśleli dobrze, będą czynili dobrze i ten świat będzie się stawał coraz lepszy. I to jest ewangelizacja. Jeszcze raz powiedzmy sobie, to wielokrotnie o tym mówię. Nawracać się znaczy zmienić myślenie. Metanoja. Zmieniam myślenie. I o tym cały czas mówimy. O to nam cały czas chodzi, żebyśmy zmienili nasze myślenie i patrzyli na świat, na otaczającą nas rzeczywistość, przede wszystkim na Pana Boga, jako na tego, który daje nam siłę, byśmy osiągnęli cel naszego życia, jakim jest wieczne zbawienie. I tego zbawienia sobie, tego zbawienia wam z całego serca życzę. Wszystkiego dobrego, pokój i dobro.